trzeciego listopada, niedziela, analiza weekendowa, e, rynek walutowy. Na początek para euro-dolar. W tym tygodniu kolejna, znaczy kolejna biała świeca po tej czarnej, nie wybijającej połowy czarnego korpusu, białego korpusu, biała świeca, tak jak wspomniałem, szansa na pójście tutaj w okolice, mimo że tutaj zatrzymał nas ten zielony overbalance, to mimo wszystko bardziej prawdopodobnym poziomem do ewentualnego zatrzymania jest tutaj ten czerwony overbalance, gdzie byśmy mieli taki układ idealny jeden do jeden i potem jeszcze jedno zejście na niższe dołki. Jeżeli spojrzymy na wykres miesięczny, bo jesteśmy na końcu miesiąca, no to tu widzimy, że jesteśmy w tym miesiącu, powstała duża biała świeca, no ale tu musimy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy po trendzie cały czas spadkowym. Jak cofniemy się cztery miesiące temu, wówczas również była duża biała świeca, po której w następnym miesiącu nic nie zostało. Także tutaj ten wykres tygodniowy w tym momencie jest najbardziej, że tak powiem, czytelny. Dojście do tych poziomów to jest tutaj poziom około jeden dwanaście pięćdziesiąt, jak najbardziej w grze. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy tutaj po dojściu do, w układzie takiej trójki do tego overbalansu jest reakcja, jest opór wynikający właśnie z tego overbalansu. Tu gdybyśmy chcieli przeprowadzić jeszcze dodatkowe strefy oporu, no to mamy tutaj strefę oporu wyraźną w tym miejscu, czyli mamy tu wszystko, co grało, jest opór cenowy, jest opór geometryczny, jest reakcja podażowa, ale ta reakcja podażowa jest na razie, znaczy na razie, była układem A B C. Rynek teraz tutaj, do, organizując te dolne cienie, wyszedł ponad to, czyli no, na, no nie chcę się na nic innego, że tak powiem, wskazywać jak na to, że rynek będzie szedł i wybijał tutaj ten szczyt osiągnięty i będzie dochodził, moim zdaniem kierował się właśnie tu w okolice jeden dwanaście czterdzieści, jeden dwanaście pięćdziesiąt, tutaj co najmniej do tych rejonów, bo e, może iść oczywiście dalej wyżej i my tego nie zakładamy, tylko jeżeli tutaj mamy już trójkę, tu trójkę, no to tutaj będzie jakiś impuls, moim zdaniem to będzie krótszy impuls niż, niż tutaj to, bardziej powiedziałbym równość tego impulsu i tutaj moim zdaniem będzie, będzie szansa na to, że zakończy się wzrost nam pary euro do dolara i może nastąpić odwrócenie. A przypomnę tylko, że z tych wykresów tygodniowych, miesięcznych, z tych dłuższych impuls, korekta, teraz gdyby było, to jest znowu taka po pierwszym impulsie korekta pędząca i jeszcze jedno zejście, bo rynek mimo wszystko, ale powinien wybić tutaj te minima, które mieliśmy. Moim zdaniem, jak to już niejednokrotnie powtarzałem, powinniśmy mieć dojście tu do okolic jeden zero osiem, gdzie mamy ten pierwszy szczyt, a może nawet jeszcze głębiej do jeden zero pięć. Jeśli teraz chodzi o indeks dolarowy, Na indeksie dolarowym widzimy, tutaj był ten wzrost w zeszłym tygodniu. Mówiłem, że to najprawdopodobniej jest tylko jakaś korekta, która zresztą nie wybiła połowy czarnego korpusu. W tym tygodniu już kolejna biała świeca, czarna świeca spadkowa, która, która zasłoniła w całości ten biały korpus. No i idziemy, no mówię, no dla mnie to docelowe poziomy, to tutaj jest ten poziom w okolicach dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści, a tak bardziej wydaje mi się tutaj prawdopodobnym zejście do poziomu dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, tutaj do tych rejonów. I na razie tutaj się nic nie zmieniło. Ostatnią parą walutową, którą dzisiaj chcę omówić, ale nie ostatnim, że tak powiem, wykresem, jest dawno nieomawiany też dolar do jena. Spójrzmy może, dlaczego go pokazuję dzisiaj, bo wydaje mi się tutaj sytuacja dość bardzo ciekawa. No mianowicie spójrzmy z szerokiego zakresu, takiego wielkiego zakresu czasowego, czyli wieloletniego. Po tym impulsie wzrostowym mieliśmy tutaj jakiś spadek, który był moim zdaniem falą A. Ona sprowadziła indeks o pięćdziesiąt procent, z-, z-, zniosła tego wzrostu, ale wydaje mi się, że to jest, że tak powiem, mało, mało. No, może być pięćdziesiąt, ale no to naj-, najczęściej i tak to nie, nie, nie działa i jest mniejsze. Poza tym mamy tutaj wyraźne A, B, C, dojście do strefy oporu i zakończenie tego wzrostu. I teraz rynek wykonał ruch, który zszedł do poziomu tutaj tej strefy. To tak jak mówię, zawsze strefa na szczycie pierwszego takiego swingu jest istotna. Tutaj odbicie, ale tutaj nie mamy wybicia tego szczytu. Znowu rynek schodzi, nie mamy wybicia tego szczytu. Znowu rynek schodzi nieco niżej, bo ja tutaj po-, pokażę, nieco niżej niż tu, tak, i niż tu. I co? No i właśnie tu jest teraz to najważniejsze. Po wyjściu nie mamy wybicia tej ostatniej potwierdzonej, ostatniego potwierdzonego szczytu w tym całym ruchu spadkowym. Tu rynek pokazuje nam, w tym tygodniu wykonał świecę o dość sporym, że tak powiem, znaczeniu podażowym, czyli wysoki górny cień odbijający od strefy i czarny, silny korpus, czyli nowy szczyt, a korpus czarny. To nam pokazuje, że mamy tutaj po tym swingu spadkowym na razie A B C i tak należy to odbierać, korektę znoszącą niemal sto i idziemy na nowe dołki. A nowe dołki, jeżeli tak to będzie, no to jest wybicie tu tego podwójnego, a właściwie potrójnego poziomu, może być, to to oznacza przyspieszenie, więc być może właśnie to już są ostatnie momenty przed silniejszym ruchem spadkowym, czyli osłabieniem dolara do jena.
i pójściem nawet i na poziomy niższe, no bo tutaj docelowo w długim terminie będziemy najpra- najprawdopodobniej podążali w kierunku osiemdziesiąt siedem, czy nawet tutaj osiemdziesiąt pięć, bo strefa jest tutaj osiemdziesiąt pięć, tu jest wydłużenie tej fali do sto dwadzieścia siedem przecinek dwa, ale jakaś ładna geometria, czyli zniesienie sto sześćdziesiąt jeden, tylko właśnie teraz patrzę, tak, to czerwone, czyli zniesienie zewnętrzne tej korekty, tutaj tego spadku sto sześćdziesiąt jeden pokrywa się z poziomem geometrycznym siedemdziesiąt osiem przecinek sześć, ale jak widzimy, to wszystko jest tu w tych rejonach i być może właśnie tu jest teraz już ostatni etap przed zejściem w dół i przyspieszeniem tego spadku. Mówię być może, bo przecież pewności ani gwarancji na to nie mam, ale układ tygodniowy to sugeruje. Natomiast jeżeli spojrzymy jeszcze na wykres dzienny, no to widzimy tutaj wyraźny ruch, który był jakimś impulsem. To się wpisuje moim zdaniem też tutaj w ten układ, że po pierwszym jakimś ruchu wzrostowym była korekta i był kolejny impuls, czyli mamy całe A B C duże, brak wybicia tego szczytu. Teraz po tym pinbarze silne wybicie, zejście poniżej ostatniego potwierdzonego dołka, czyli już w tym momencie jest otwarta droga tutaj do strefy sto sześć pięćdziesiąt, a najprawdopodobniej ten spadek może być kontynuowany, bo, bo w tej chwili oczywiście może pójść od razu jakaś jeszcze próba korekty tutaj do, do, do szczytu tej długiej czarnej świecy, coś się może takiego zadarzyć, ale y, możemy mieć zejście, korektę i potem będziemy szli, wybijali moim zdaniem tutaj ten dołek, a y, to, co pokazuje z dużego, z średniego i z tego krótkiego zakresu, pokazuje, że właściwie tylko w day tradingu ewentualnie można się pokus-, pokusić jeszcze o jakieś próby gdzieś tam kiedyś szukania pozycji długich, natomiast w każdym nieco dłuższym terminie to tutaj tylko według mnie już jest powoli sygnał dość silny na to, żeby szukać okazji do zajęcia pozycji krótkich. To jeśli chodzi o rynek walutowy. No i teraz jeszcze trzy wykresy krótko na rynku towarowym. Wspominałem o miedzi K G H M. Zobaczmy, w tym szerokim układzie mamy tutaj jak gdyby zejście na razie takie A B C, które doszło no niemalże do sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent tutaj do tej strefy, no więc jest, jest silna reakcja. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres miesięczny, to tutaj widzimy też, że bo to jest, to już jest nowy miesiąc, ale tutaj to no, mamy też białą świecę, mamy tutaj jakiś układ takiej gwiazdy, gwiazdy porannej, no co najmniej próba jej, próba, próba, że tak powiem, potwierdzenia wydaje się dość prawdopodobna. Teraz na wykresie tygodniowym widzimy po tym pinbarze jest biały, biała świeca, w tym tygodniu zejście, tu jest pinbar koloru czarnego, ale zamknięcie ponad połową białego, białego korpusu, to wszystko jest pozytywne. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, to już się domyślacie, co tu jest zakreślone, czyli układ korekta, wyraźna trójka, korekta. Moim zdaniem duża korekta. Piątek już Piątek, tak, u nas nieczynny, wybicie połowy czarnego korpusu, szansa na kontynuację tego wzrostu, moim zdaniem co najmniej ruch tutaj do dwa siedemdziesiąt pięć, a bardzo, bardzo też możliwym jest to, że rynek po, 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 jeżeli uda się to pokonać, no to nawet pójdzie jeszcze na wyższe poziomy, bo kolejny taki, nazwijmy, poziom docelowy do, widziałbym dopiero, już tutaj zaznaczam, o gdzieś w tym rejonie, tak? Czyli widzimy, to są, to są tutaj takie poziomy, do których moim zdaniem miedź co najmniej pójdzie, tak? Co najmniej pójdzie miedź. No i, i teraz pytanie, jak to jest? No, na najbliższe dni widzimy wyraźnie przygotowanie do jakiegoś ruchu wzrostowego, czyli tu dwa siedemdziesiąt pięć. No to, to chyba też powinno jakoś zadziałać na nasz K G H M. Kolejna M S C I. Zobaczmy, to jest indeks, że tak powiem, rynków wschodzących, który tak a propos na marginesie będzie miał jeszcze w listopadzie trzecie i ostatnie tam równanie i, i zmniejszanie udziału, że tak powiem, polskich spółek. <clears throat> To w poprzednich okresach, czyli w maju i w lipcu, wywoływało u nas dość potężne spadki. Na razie u nas tego nie ma, nie ma tego spadku, ale widzimy, M S C I też jeszcze na razie idzie. Ja w ubiegłym tygodniu, kiedy tą świecą tutaj wybite były te pinbary, mówiłem, że najprawdopodobniej ten zakres overbalansu no, pęknie i będziemy szli tutaj albo do strefy tej tutaj na koronę, albo nawet wyżej, bo nie ma, przecież nie możemy za, za że tak powiem, e, e, jak to się mówi, e, przekreślić szansy wybijania nawet i tego poziomu. No jeżeli został wybity overbalance, no to tak tutaj, tak tutaj to może wyglądać. I teraz patrząc na ten układ widzimy tutaj wyraźnie jakiś ruch, pierwsza, druga, tu jakaś trzecia, czwarta i tu moim zdaniem jesteśmy gdzieś w końcówce, ale w końcówce nie oznacza, że już jest koniec. No na tę chwilę jeszcze nie ma końca, a chciałoby się powiedzieć, że mimo wszystko to jednak te poziomy, do które mogłyby zadziałać podażowo, są odrobinkę, ale nieco wyżej, czyli też jakaś szansa jeszcze na pójście ruchem. Jeżeli weźmiemy, że to jest sesja, podczas której my nie mieliśmy gry, my nie mieliśmy gry, bo my by mieliśmy święto, no to może się okazać, że już otwarcie, na co sugerowałyby, chciałyby sugerować nasze kontrakty, bo one zamknęły się znacznie wyżej, tak? Na fixingu znacznie podniesiono, więc to może być tylko sugerowanie, ale że faktycznie rynek będzie chciał iść od poniedziałku teraz jeszcze w górę, no to to pokazuje, że jak najbardziej zakres overbalansu na naszych indeksach W I G i W I G dwadzieścia utrzymany może zostać i możemy wybić nowy szczyt. Czy to będzie właśnie dojście na indeksie W I G dwadzieścia do dwa dwieście sześćdziesiąt, czy jednak do dwa trzysta, to zostawiam na razie że tak powiem, może nie tyle, że... Bo dla mnie najważniejsze, że dojście do dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt, do, już od dawna mówię, że to powinno mieć miejsce. Natomiast jeżeli pójdzie, no to no rynek pokazuje, czy idzie dalej, czy, czy, czy jednak coś zmienia. No, no nie ma tutaj tego złego i dlatego też pokazuję dzisiaj M S C I, które sugeruje, po pierwsze mówię, ta biała świeca jest w momencie, kiedy nasz rynek nie działał, więc możemy to chcieć nadrabiać już. Natomiast ten sam indeks jeszcze pokazuje, że no obojętnie, czy tutaj do tej strefy, czy jednak tutaj wyżej, ale jeszcze coś zostało tego miejsca. I na koniec dawno nieomawiany i też podobający mi się układ srebro, srebro. Zobaczmy, mamy tutaj jakiś, moim zdaniem taki, taki, nazwijmy to spadek, korekta. Tutaj coś, co ma znamiona moim zdaniem pełnej takiej piątki z takim klinem końcowym. To zresztą podobne na złocie. I teraz wyjście, wybicie ostatniego potwierdzonego szczytu, zejście korektą nie wybijającą tego dołka. Teraz tu podwójny dołek, impuls, wyraźny impuls, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Teraz zejście korektą, kolejny impuls, wykonanie korekty A B C mniej więcej o tym zakresie, mówię mniej więcej, bo widać wyraźnie, że wystaje, ale mniej więcej o tym zakresie cieniowym wielkości, to oznaczałoby, że tu jesteśmy przygotowani z dużym prawdopodobieństwem do ataku na ten szczyt, czyli na poziom dwadzieścia jeden dolarów. Moim zdaniem może to być ruch, który skutecznie wybije dwadzieścia jeden i pójdzie co najmniej tutaj do strefy na dwadzieścia pięć, a być może nawet i tutaj na okolice dwadzieścia sześć. Nie chcę mówić, bo, bo równie dobrze może być tylko tutaj dojście do tego szczytu, utworzenie podwójnego szczytu i wejście w większą korektę. Ale wydaje się, że tutaj ten ruch jest dość, dość prawdopodobny. Teraz jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, to widzimy tu wyraźną korektę A B C, tu już ją widać dokładnie. I teraz rynek poszedł, korekta, poszedł trójką, zrobił albo już całe O B, chociaż tu zakładam, że może być jeszcze zejście, bo te, często jest tak, że to zejście, gdzie pin bar nie dochodzi, nie narusza tego O B, a są takie właśnie cienie, to to są te, ten pierwszy etap, gdzie, gdzie, gdzie ktoś wcześniej chce zająć pozycję i mu dają po to, żeby jeszcze go spróbować na stop lossach wyrzucić. Także tutaj dopuszczam na srebrze możliwość zejścia jakiegoś jeszcze tutaj w okolice siedemnaście pięćdziesiąt czy delikatnego nadbicia, ale wydaje mi się, że tu się szykuje układ, gdzie mamy po, po pierwszym swingu wzrostowym korektę pędzącą, jeden do jeden, coś w tym układzie, no być może się wydłuży, nie będzie jeden do jeden. I potem dalszy ruch do góry. No z tego widać wyraźnie, że tutaj te szczyty powinny być wybite, tak jak pokazywałem z wykresu tygodniowego, dojście co najmniej do dwudziestu jeden, a może to być też jakiś początek czegoś większego, bo pamiętajmy, że po takich zakresach dość równych korekt. No jeżeli nieraz mogliśmy się spotkać z czymś, że mamy jakiś wzrost, potem mała korekta, wyjście, korekta taka sama, nie nachodząca na tą, ale zbliżonej wielkości do tej pierwszej i potem silny wystrzał, tak? No bo przy silnym rynku tak to się dzieje. Więc do dwudziestu jeden wydaje się, w cudzysłowie oczywiście, bardzo, bardzo prawdopodobne. Natomiast nie jest przekreślony dalszy ruch wzrostowy na, na wyższe poziomy tutaj na, na tym srebrze. Tak jak jeszcze raz mówię, tutaj do tej strefy szczytowej, czyli te okolice dwadzieścia jeden, wykończenie ewentualnie impulsu i potem może być korekta, jak najbardziej może być tak, ale równie dobrze no może tu nastąpić jakieś gwałtowne przyspieszenie, bo jeżeli rynek by chciał skutecznie wybić, no to tutaj może się okazać, że będzie wybicie tego szczytu i dopiero potem jakaś korekta pójdzie tu znacznie wyższych poziomów. Także srebro też technicznie fajnie wygląda do tego próby szukania jakichś tam układów na L z niższych interwałów, czy, czy, czy jakby to miało wyglądać. A ogólnie rzecz biorąc, no chciałem zwrócić uwagę na ten fakt, że właśnie tutaj nawet jeżeli założymy, że to nie był koniec, nawet gdyby tak miało być, no to tutaj mówię, jest jakaś piątka i tu należałoby zrobić yy, co najmniej chociażby korektę, czyli zejście do pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt jeden osiem, no to jest pójście srebra, oczywiście nie dzisiaj, nie jutro, tylko w perspektywie kilku tygodni, jak do wyższych poziomów, tak? Do wyższych poziomów. Tutaj jak najbardziej to jest realne. I to tyle, jeśli chodzi o rynek walutowo, nazwijmy towarowy.